Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na kolejnej już konferencji poświęconej sprawie rekompensat za utracone przychody i straty poniesione przez przedsiębiorców działających na obszarze stanu wyjątkowego. Stanu wyjątkowego, który został wprowadzony na wschodnim pograniczu naszego regionu. Mam tu ze sobą zestaw poprawek, które w dniu wczorajszym przyjęła Izba Wyższa naszego parlamentu, Senat. Te poprawki w przyszłym tygodniu trafią pod obrady Sejmu. I to oznacza, że prace nad ustawą o rekompensatach są już dziś na ostatniej prostej. To jest ten decydujący moment, który przesądzi, jaka będzie formuła y, tych y, odszkodowań. Szanowni Państwo, Senat podtrzymał wszystkie poprawki, które zostały przez stronę rządową odrzucone w Sejmie, mianowicie rozszerzenie działalności, rozszerzenie zasięgu rekompensat, rozszerzenie dostępności rekompensat dla y, trzech dodatkowych branż, czyli dla branży transportu turystycznego, dla branży kultury i rozrywki oraz dla branży spożywczego handlu detalicznego i sprzedaży pamiątek. Jest absolutnie oczywiste, że branże te w sytuacji lockdownu turystycznego regionu pogranicza ponoszą dzisiaj ciężkie straty. Jeżeli nie ma turystów, nie funkcjonuje transport turystyczny. Jeżeli nie ma turystów, ogromne straty ponoszą sklepy spożywcze, a sprzedawcy pamiątek w zasadzie y, musieli kompletnie zawiesić swoją działalność. I oczywiście odwoływane są liczne imprezy kulturalne, rozrywkowe, które tradycyjnie y, odbywają się w takich miejscach jak y, choćby Białowieża czy, czy y, Kruszyniany. Dlatego dziś chciałem zwrócić się z apelem do wszystkich posłów województwa podlaskiego, bez względu na przynależność klubową czy partyjną. W głosowaniu przyszłotygodniowym poprzyjmy poprawki Senatu, przyjmijmy przyzwoitą i sprawiedliwą ustawę o rekompensatach. Szczególnie chciałem zwrócić się do posłów Prawa i Sprawiedliwości. Macie Prawo i Sprawiedliwość w nazwie. Zadbajcie o to, by prawo o rekompensatach było po prostu sprawiedliwe. By można było wypłacić je wszystkim, którzy ponieśli szkody, ponieśli straty i aby rekompensata ta wynosiła nie sześćdziesiąt pięć procent przychodów, jak dziś jest to oferowane, ale osiemdziesiąt procent, jak proponowaliśmy to w Sejmie i na nowo proponuje to dzisiaj Senat. Wystarczy głosów posłów PiSu z Podlasia, aby poprawki senackie utrzymały się w Sejmie. Mamy szansę, zróbmy to razem, ponieważ oczekują od nas tego przedsiębiorcy i mieszkańcy naszego województwa.
I dam wam, drodzy posłowie, jeszcze jeden argument. O jakich pieniądzach my tu mówimy? W uzasadnieniu do ustawy ministerstwo zakreśla koszt przeprowadzenia operacji w tym kształcie, w jakim jest on obecnie, bez poprawek, na siedem milionów złotych. siedem milionów złotych. To jest w skali budżetu kwota mikroskopijna. Przyjęcie naszych poprawek, w tym przypadku poprawek senackich, zwiększyłoby to według wstępnych szacunków koszt ustawy do poziomu około dziesięciu milionów złotych. To nie są wielkie pieniądze. Powiedziałem w Sejmie, rzadko władza ma okazję, by za tak małe środki pokazać, że polityka może być sprawiedliwa i przyzwoita. Apeluję, byśmy z tej okazji skorzystali, bo naprawdę mieszkańcy tego nie najzamożniejszego, delikatnie mówiąc, a prawdę mówiąc ubogiego regionu, bardzo tego potrzebują. Szanowni Państwo, są ze mną Bronisław Talkowski, osoba bardzo znana, dla, zasłużona dla Kruszynian, perły turystycznej objętej dzisiaj stanem wyjątkowym, i Sławomir Droń z Białowieży, z Koalicji dla Ludzi i Puszczy. Chciałem na wasze ręce podziękować wszystkim, którzy brali udział w pracach nad ustawą w Sejmie, w przygotowaniu poprawek. To nie byłoby możliwe bez waszego wsparcia, licznych przedsiębiorców. Chciałem szczególnie podziękować lokalnej organizacji turystycznej z Białowieży, tak zwany L O T. Przygotowali również wiele zapisów, które, które, z których część udało się w Sejmie wprowadzić. Ja chcę Państwu powiedzieć, to nie jest tak, że nic się nie udało. W Sejmie udało się wprowadzić na przykład nową branżę, której wcześniej nie było, czyli branżę wypożyczania sprzętu turystycznego. Tego nie było. Udało się doprecyzować zapis o tym, że nie tylko przedsiębiorstwa działające w strefie, ale także zarejestrowane w strefie, ale przedsiębiorstwa działające w strefie również mogą ubiegać się o rekompensaty. Ale o tym, o tym szerzej można innym razem. Natomiast teraz chciałbym oddać głos i poprosić o opis, jak, jak to wygląda dziś i jak ważne są te postulaty, z którymi dzisiaj się zwracamy do wszystkich posłów, aby rzeczywiście żyło się wam lepiej, żebyście mogli po tym ogromnym doświadczeniu, bardzo trudnym doświadczeniu stanu wyjątkowego powrócić do w miarę normalnej działalności. Bronku, może, może ty jako pierwszy.
Tylko do mikrofonu prosimy.
Przepraszam.
Proszę Państwa, teraz już z perspektywy czasu wprowadzonego stanu wyjątkowego mogę powiedzieć, że całkowicie zamarliśmy. No, w tej chwili w Kruszynianach nie uświadczysz nikogo obcego, w sensie turysty, który by w jakiś sposób chciał skorzystać z naszych usług. A zatem stoimy, całkowicie stoimy. I w pełni się identyfikuję z tym, co Ostatnio uchwalił Senat ten wzrost oprocentowania, który ewentualnie, ewentualnie moglibyśmy uzyskać i rozszerzenie tej branży, bo to tak jakby się wszyscy przy tym mogli w jakiś sposób zrekompensować swoje straty, które bezwzględnie ponosimy. I zatem jest moja bardzo wielka prośba do naszych wszystkich posłów, wszystkich posłów z naszego regionu, żeby stanęli po naszej stronie, bo posłowie inni, inni, którzy są w Sejmie z innych regionów Polski, oni może tak jakby do końca tego problemu nie rozumieją albo nie, nie, nie znają. Natomiast my tutaj na miejscu, nasi posłowie, którzy generalnie przez nas są wybierani, którzy powinni reprezentować nas, to w związku z tym taka prośba. Zadbajcie o to, żeby ta, te ustalenia Senatu przeszły, a my żebyśmy mogli w swobodny sposób z tego skorzystać i zrekompensować swoje straty, które, które ponosimy. Bo y, oprócz tego, że nie pracujemy, to obecność tam w tym naszym rejonie jest naprawdę bardzo uciążliwa. Dzisiaj jadąc na to spotkanie przeszłem cztery kontrole y, y, Straży Granicznej, Policji i nie jest to na narzekanie w sensie takim, ale mówię, jaka to jest uciążliwość. Trzeba się zatrzymać, trzeba wyłączyć samochód, silnik, trzeba otworzyć drzwi, bagażnik i taka procedura na, na odcinku sześciu siedmiu kilometrów trwa trzy cztery razy. A w moim przypadku, kiedy ja poruszam się, o, pomagam synowi w funkcjonowaniu, wożę syna do, do, do szkoły i, i wnuka i, i, i wnuczkę do przedszkola, dzieje się to często dziesiątki razy dziennie. Także możecie się Państwo uzmysłowić, jakie to jest uciążliwe, oprócz różnych tych, że nie pracujemy, no i nie zarabiamy, a ponosimy tego wszystkiego większe koszty. Dziękuję.
Sławomir Droń, bardzo proszę, Sławku.
Tak, ja może powiem o sytuacji, jak wygląda Białowieża. Białowieża jest teraz wymarłym miasteczkiem. Jest wrzesień, początek września był słoneczny, fantastyczny i powinniśmy mieć mnóstwo turystów. Teraz zrobiło się trochę chłodniej, przyszły tydzień zapowiada się znowu fantastycznie, a my wszyscy stoimy ze swoimi biznesami. Jest to dla nas bardzo przygnębiające. Cały czas czekamy na tą pomoc. Trochę się to wszystko ślimaczy, teraz to jest w Senacie i chcielibyśmy, żeby te poprawki, które zostały z powrotem wprowadzone przez Senat, przeszły w Sejmie. To nie chodzi tutaj o partyjniactwo, czy jesteśmy bardziej lewicowi, czy jesteśmy bardziej prawicowi. To chodzi o konkretne nasze biznesy, to chodzi o konkretnych przedsiębiorców, to chodzi o konkretnych ludzi, którzy u nas pracują. To nie jest sprawa poglądów, światopoglądów. To jest sprawa życia tych ludzi i naprawdę te kwoty, o których tutaj mówimy w skali kraju, są naprawdę mikro, a dla nas, a dla nas, dla każdego przedsiębiorcy są to wielkie pieniądze, bo za te pieniądze będziemy mogli dalej funkcjonować. Nie mówię już o tych stratach wizerunkowych dla Białowieży, dla Kruszynian, dla tego regionu, że tu jest niebezpiecznie, o tym, że to jest, staje się dla nas coraz bardziej uciążliwe, tak jak tutaj wcześniej kolega powiedział, każdy wjazd, wyjazd do Białowieży, te kontrole non-stop, czasem jadę do Hajnówki dwa razy dziennie, muszę się zatrzymywać, jestem wypytywany, gdzie jest to dla nas uciążliwe, ale jakoś z tym żyjemy. No ale jesteśmy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy i należy, nale, należą się te pieniądze i myślę, że warto by było też pomyśleć o tych osiemdziesięciu procentach, żeby, żeby to była chociaż yy, przyzwoita rekompensata dla nas. I, i, i to jest teraz dla nas najważniejsze. Nic nie ma, nic nie ma ważniejszego. A jak będzie później, to zobaczymy.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze y, chciałem na, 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 może na, samo, na samo zakończenie powiedzieć, że Szanowni Państwo, y, skąd bierze się nasza propozycja y, podniesienia y, kwoty odszkodowania z sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent? Otóż mechanizm, który jest w ustawie proponowany, polega na tym, że to jest sześćdziesiąt pięć procent średniego przychodu z ostatnich trzech miesięcy, z miesięcy wakacyjnych. Tak jak mówił Sławek Droń, jak mówił Bronisław Talkowski, miesiące wczesnojesienne są dla turystyki puszczańskiej, dla tej turystyki przygranicznej wyjątkowo korzystne. We wrześniu rusza turystyka szkolna, słynne wycieczki do Białowieży, wycieczki do Kruszynian. We wrześniu rusza turystyka konferencyjna, więc przychody września, października są wyższe od przychodów letnich, do których, na podstawie których będzie obliczana kwota sześćdziesiąt pięć procent. Stąd uważamy, że osiemdziesiąt procent to jest sprawiedliwa rekompensata za poniesione straty i tego, tego będziemy w Sejmie bronić. Jesteśmy do Państwa dyspozycji, jeżeli chodzi o, o pytania.
Ja chcę zapytać o te sześćdziesiąt pięć procent, bo prawdopodobnie jest duże ryzyko, że nie zostanie uchwalona ta propozycja senacka. A te sześćdziesiąt pięć procent to będzie za mało? Nie będziecie występować o taką rekompensatę wtedy? Bo zawsze jest droga sądowa. Można wystąpić do sądu i uzyskać jeszcze wyższą teoretycznie odszkodowanie
Proszę, drogę do...
To znaczy na dzisiaj, na dzisiaj to każda rekompensata jest potrzebna i, i, i jeżeli by ta rekompensata miała w jakiś sposób zadowolić nas, to na pewno interesuje nas ta, ta wyższa rekompensata, z tego względu, że my naprawdę ponosimy duże koszty.
za straty.
Dzisiaj nie mamy żadnego dochodu, a ponosimy tylko koszty.
I, i już nie mówimy o dochodach. Chodzi o to, żeby to można było realizować te koszty, które u nas pozostają stałe. No a z czegoś trzeba normalnie żyć. I ja, przecież te koszty, które ponieśliśmy potężne, jak wybudowanie budynku, w którym w tej chwili to prowadzę tu agroturystykę, wyposażenie jego, to ja dzisiaj jestem bardzo mocno z dołu i nie jestem w stanie już przez okres następny, kiedy był lockdown, kiedy byliśmy zapóźnieni już z rekompensatą tego całej tej inwestycji, a przecież to kiedyś trzeba w jakiś sposób zwrócić. I teraz wpadliśmy w następną pułapkę, taką od nas całkowicie niezależną, i dlatego ta rekompensata, ona jeszcze nie pokrywa tych kosztów, które byśmy uzyskali, prowadząc normalną działalność.
No, wiadomo.
I my nie walczymy o to przykładowo, że, że czekamy na tylko na rekompensatę. My chcielibyśmy normalnie pracować, normalnie zarabiać, normalnie żyć. Natomiast jest sytuacja, jaka jest i, i, i nie z własnej woli trafiliśmy w taką pułapkę. Dlatego jest prośba, żeby ten y, zapis, który y, y, Senat ustanowił, żeby nasi przede wszystkim posłowie za tym się wypowiedzieli, bo oni znają najlepiej nasze realia, oni wiedzą na, na, na bieżąco, jak to jest i, i powinni powalczyć o, o, o nasze, nasze ten, y, rekompensaty.
A już policzyliście panowie w swoich interesach, ile to jest, jak, jakie, jakiego rzędu kwoty to są te, które moglibyście otrzymać w ramach rekompensaty?
Proszę Państwa, ja nie bardzo wiem, jak się do tego przymierzyć, bo w sytuacji takiej, kiedy agroturystyka zwykła nie prowadzi yy, księgowości, takiej, którą trzeba było się rozliczać, my jesteśmy rolnikami i z tego tytułu mamy takie, takie prawo, że, że tego nie prowadzimy.
No tam jest konkretnie dosyć napisane.
No teraz no, może, musimy to robić całkowicie szacunkowo. Brać przykładowo osiemdziesiąt procent obłożenia, chociaż ja w ostatnim okresie, ostatnim okresie czasu miałem obłożenie stuprocentowe, że.
No ja pytam o takie szacunki właśnie.
I teraz no, no trzeba jakieś wziąć procent, przykładowo osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent obłożenia i z tego jeszcze osiemdziesiąt procent, to i tak to będzie sześćdziesiąt procent wyjdzie. Jak nawet osiemdziesiąt procent nam przyznają, to my nie dostaniemy pełnej rekompensaty. A ja chcę jeszcze raz powiedzieć, że miałem po, po prawie sto procent obłożenia, jeżeli chodzi o ten. No ja pozwracałem za zadatki, bo miałem y, porezerwowane wszystkie pokoje dla y, turystów, którzy przyjeżdżają do nas z całej Polski i, i nawet jak tworzy się jakieś okienko, to zawsze stoi ktoś przy bramce i pyta, czy jest wolne miejsce. A te zadatki musiałem nadzwyczajnie oddać ludziom. Wysłać z powrotem, oddać pieniądze, które w jakiś sposób już poszły w kierat ten prowadzenia biznesu.
To może jednak lepiej iść do sądu i, i walczyć o jakby większe odszkodowanie jeszcze, bo przecież taka droga też istnieje.
Proszę Państwa, Państwo wiecie, co to, po co nas wprowadzać do sądu, jak myśmy nic nie zawinili, a nam już każecie w jakiś tam sposób iść, iść do sądu. No najlepiej by było, żeby nas w jakiś sposób ustanowić takie prawo, że my piszemy nasze, nasze wnioski, na te wnioski są realizowane zgodnie z obowiązującym prawem.
Sławku, coś chciałbyś dodać?
Tak, tutaj jeszcze chodzi o te straty, jakie mamy na przyszłość. My naprawdę nie możemy zaplanować naszych biznesów teraz. My nie wiemy, czy ten, yy, czy ten stan wyjątkowy będzie trwał tylko miesiąc, czy on się będzie przedłużał. My nie ma, nie wiemy, co zaoferować naszym klientom. My musimy robić jakieś plany. To jest też dla nas olbrzymia strata. Tego się nie da tak łatwo przeliczyć na pieniądze dzień do dnia. To się będzie rozkładało na późniejszy biznes. Ci ludzie, którzy urządzali u nas eventy w Białowieży, w hotelach, korzystali z naszych usług, z naszych rowerów, z naszych kajaków, oni też do nas nie przyjadą. Czy oni będą chcieli przyjechać za rok do nas, jak my okazaliśmy się biznesowym, słabym partnerem? To są też straty. To powinniśmy też wziąć pod uwagę i te sześćdziesiąt pięć procent to jest minimum, minim, minimum jakie, jakie może być. Oczywiście osiemdziesiąt procent tak samo, zgadzam się tutaj z kolegą, to też nie pokryłoby w stu procentach naszej działalności. A po drugie, kto będzie patrzył na tych ludzi? My też mamy swoje zdrowie. Kto myśli o nas, jak my do tego podchodzimy, taka niepewność. Prowadzimy swoje biznesy, jesteśmy ludźmi sukcesu, chcemy działać, chcemy robić, a tutaj jakby nas ktoś w kaftan zawinął, ręce nam z tyłu postawił i my jesteśmy w bezruchu. Dla nas bezruch jest katastrofą. I tak samo dla naszych pracowników, bo przecież to wszystko jest związane ze zwykłymi ludźmi, z prostym, poszczególnym człowiekiem. I naprawdę to przepychanie y, przez nas, my byśmy chcieli normalnie zarabiać, a my wychodzimy na ludzi, którzy mus-, muszą się o coś prosić. To nie jest, y, że tak powiem, w naszej y, gestii czy w naszym sposobie bycia ludzi, którzy prowadzą biznesy. Jesteśmy w strasznie ciężkiej sytuacji. My nie lubimy się użalać. Y, chcielibyśmy normalnie pracować i normalnie funkcjonować. Tylko naprawdę ta sytuacja jest ciężka dla nas. Jeden lockdown, drugi lockdown, stan wyjątkowy, a my musimy w tym jakoś funkcjonować. I tu musimy patrzeć dalekowzrocznie, jak to ustawić, jak to zrobić. Też rozmawiam ze swoimi kolegami, którzy różne biznesy w Białowieży prowadzą. Nie wiedzą, co robić, jak robić, jak się ustawiać na przyszły rok. Chcieliby, staramy się jakieś pomysły. Prawdopodobnie ten stan wyjątkowy może się przedłużyć. I co wtedy? Te, wtedy te sześćdziesiąt pięć procent to jest naprawdę no, no bardzo mało, a tym bardziej upominanie się o ludzi, którzy pamiątki sprzedają. Ludzie, przecież to są dla państwa groszowe sytuacje. Komu oni mają te pamiątki sprzedać? Mi w Białowieży mają sprzedać te pamiątki? I nawet o takich ludziach nie pomyśleć, no to jest, to jest już poniżające, naprawdę, naprawdę. No, no chyba w ministerstwie są ludzie, którzy mogą się zorientować, z czego żyją tutaj ludzie, tym bardziej, że dostają na bieżąco informacje, co, co tutaj jest. Poseł, poseł y, też przedstawiał to, mówił to na komisji. To nie są sprawy jakieś mega, mega złożone.
Można.
Mhm. Bronek, tak, proszę.
Hmm. Proszę Państwa, tutaj kolega Droń mówił o sprawie wizerunkowej. Naprawdę to jest bardzo duża sprawa. To są też, za tym się kryją konkretne pieniądze. Bo ja dzisiaj mam zapytania, wycieczki, które przyjeżdżają do nas do zwiedzania Kruszynian, meczetu i, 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 i innych i, i rzeczy, które tam w, w obrębie Kruszynian się znajdują. Oni się pytają, wycofują swoje rezerwacje i mówią, że oni nie wiedzą, kiedy oni będą mogli przyjechać. A, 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 a boją się dlatego, bo nie wiedzą, jak, jaka jest sytuacja. Naprawdę ten strach panuje wśród ludzi, którzy ewentualnie mieliby o, o, przyjechać. I oni się wstrzymują i, i nie wiedzą, kiedy, przy, kiedy przyjadą. I to jest potencjalny klient, który odwiedziłby nasze rejony i nie przyjeżdża. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, ten miesiąc, wrzesień, październik, kiedy byśmy normalnie pracowali i kiedy byśmy zarabiali, to są pieniądze potrzebne na dalsze funkcjonowanie, bo jest jeszcze listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kiedy się już zaczyna turystyka, kiedy my mamy, nie realizujemy wtedy tylko kosztów z tej na, naszej. A te byliśmy zamknięci przez siedem miesięcy, a teraz już ewentualnie zacznie się ten od września, to będziemy mieli pewnie osiem miesięcy zamknięci. I za co będziemy żyć? Nawet jak stan wojenny odwolają, stan wyjątkowy odwolają nam gdzieś w listopadzie czy w grudniu, to już tych turystów nie ściągniemy, bo pierwsza będzie panowała ta y, y, sytuacja tego stanu wyjątkowego, a druga sytuacja, że zima i tak było do tej pory mniej. I, i z czego mamy żyć? No, no my musimy zarobić, to nie jest to, że dzisiaj nasz do, dochód policzą na miesiąc, że macie tyle, że wam starczy. Nie, ten dochód ma nam jeszcze ewentualnie starczyć na następne miesiące, kiedy w zasadzie prawie nie funkcjonujemy.
Szanowni Państwo, no sami możecie ocenić, jak dramatyczna jest sytuacja na naszym wschodnim pograniczu, dlatego taka nasza determinacja, aby o to walczyć, będziemy o to walczyć do samego końca. I chcę już dzisiaj zapowiedzieć, że będziemy domagać się specjalnego funduszu przez, przeznaczonego na odbudowę wizerunku tego regionu, bo rozmawiałem także z licznymi samorządowcami, na przykład z Białowieży, z Hajnówki, sygnalizują jednoznacznie odbudowanie wizerunku pogranicza polsko-białoruskiego jako miejsca bezpiecznego dla turystów, jako miejsca, gdzie można jak u Pana Boga za piecem spędzić wakacje, będzie wymagało długotrwałego i kosztownego programu promocyjnego. Dziś, tak jak mówili koledzy, ten region nie jest u Pana Boga za piecem, tylko jest regionem przyfrontowym. I ludzie do takiego regionu nie jadą z rodzinami odpoczywać. Będziemy domagali się od rządu, już to dziś zapowiadam, specjalnego funduszu, specjalnego wsparcia dla samorządów, dla przedsiębiorców, promującego, odbudowującego wizerunek pogranicza wschodniego naszego regionu jako miejsca przyjaznego i bezpiecznego dla turystów. Dziękuję bardzo. Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy za Państwa obecność i walczymy dalej.
Pytanie.
Tak jak powiedziałem.